Tomek Piwowarek twierdzi, że my sami nie znamy siebie i nie wiemy, w jaki sposób siebie przedstawić. Czy takie rzeczywiście? Na pytanie, kto powinien być w książce Who is Who, mówią mieszkańcy Toronto.
No ja myślę, tacy normalnie prości ludzie, co tutaj przyjechali, co tu już mieszkają dawno, przyjechali przed dziesięcioma latami, przed dwudziestoma latami. Mhm. To tacy się powinni tutaj znaleźć w tej książce.
Ja nie orientuję się, kto z Polonii jest tutaj w Kanadzie, kto by powinien być w takiej książce. Niestety, proszę pana.
Trudno mi powiedzieć. Mi się wydaje, że senator Hajlasz, Hajdasz, nie? E, tak to nie, nie, nie mam pojęcia, wiesz. Dziękuję. Wszyscy się, wszyscy powinni, <laughs> powinni być w tej książce.
Senator Hajdasz i poseł Flis.
A teraz co mówi na ten sam temat Tomek Piwowarek? Witam bardzo serdecznie. Panie Tomku, kiedy powstał pomysł spisania nas?
Witam również. Pisania nas, czyli umieszczenia nas w słowniku biograficznym Polonii. Ten pomysł jest dosyć stary, jeśli chodzi o pomysły, które zaistniały po prostu już na przełomie ostatniego dwudziestolecia. W Polonii takich prób podejmowano, takie próby podejmowano kilkakrotnie. Jednak dotyczyły one zawsze pewnego wąskiego kręgu, na przykład ludzi z nauki, ludzi sztuki. Natomiast nie próbowano w jednej książce, w jednym wydaniu, w jednej publikacji zgromadzić tych wszystkich ludzi sukcesu, czy ludzi popularnych, czy ludzi po prostu z dokonaniami w ramach jednego po prostu wydawnictwa, jednej publikacji. Także powiedziałem, ten pomysł jest stary, natomiast ja i moje wydawnictwo oraz ludzie skupieni w nim wpadliśmy na niego, to znaczy wyraziliśmy niejako ochotę kontynuowania tych, tej idei mniej więcej dwa lata temu i tyle czasu potrzebowaliśmy, ażeby uzupełnić przynajmniej w pięćdziesięciu procentach listę adresową osób, do których chcemy skierować ankiety z prośbą o wypełnienie ich. I zapewne większość z Państwa, to znaczy większość z naszej listy, a zwracam się do Państwa, którzy być może oglądają w tej chwili program, będąc posiadaczami naszych ankiet, już takie pakiety informacji otrzymała. To jest rząd około tysiąca nazwisk. Pozostałe tysiąc, tysiąc pięćset nazwisk będzie rozesłane do końca miesiąca.
Czy będzie to spis alfabetyczny, czy będzie to spis, jeśli chodzi o y, tematyczny?
To będzie...
Jak, jak pan to przygotowuje?
Nie, absolutnie. To nie będzie rzecz monograficzna, będzie się opierała na takim standardzie wydawniczym, edytorskim Who is Who, jaki panuje na świecie, czyli w chronologii alfabetycznej. Będzie to, zresztą wzorowaliśmy się na wielu wydawnictwach zachodnich, jak również i polskim, ponieważ w Polsce również ukazała się taka pozycja, Kto jest kim w Polsce. W tej chwili lada dzień ukaże się trzecia, trzecia edycja tej książki.
Oczywiście odmienna zupełnie zawartością od poprzednich, dlatego że czasy się zmieniły.
A, tak, ale właśnie dlaczego, dlaczego pan, dlaczego pan chce pokazać nas? Czy uważa, uważa pan, że nas jest tak dużo, czy, jest, czy znaczymy tak dużo?
E, tak, owszem, ja uważam, że dorobek jest pokaźny, i natomiast nie jest odpowiednio nagłośniony i że to należało wcześniej czy później zrobić. I ponieważ ten pomysł sam, w samej sobie istocie nie jest nowy, od czasu Gutenberga już podobne książki się e, składało i wydawało, ja pomyślałem, dlaczego nie? Dlaczego nie na tym rynku? Dlaczego nie pokazać mm, ludzi, z których jesteśmy dumni, e, z tym, że zwykle w wydawnictwach tego typu mm, wydawca wzoruje się na wzorcach, które ograniczają go do pewnej liczby osób, natomiast my w naszym wydawnictwie staramy się, i tu bym musiał wytłumaczyć całą drogę docierania do naszych e, respondentów.
Ja mam, my, ponieważ w telewizji nie mamy na to czasu, przypuszczam, że pan w, w gazecie, w gazecie, w której pan pracuje, bliższe te informacje poda nam, tak?
Ja wiem. Tak, staram się co pewien czas to mm, przybliżać, pokazywać. Tylko chcę wspomnieć po prostu, że ta jedyna i najbardziej istotna istota jest to, że my zwracamy się do ludzi, którzy uważamy, że powinni znaleźć się w tej książce, natomiast nie tak jak większość wydawnictw oferuje po prostu miejsce w książce za pieniądze. To jest y, różnica naczelna. Albo oprócz tego są jeszcze, jest jeszcze kilka.
Czy wierzy pan, że po przeczytaniu tej książki, bo trzeba tę książkę przeczytać niestety, no to jest taka książka do czytania. <laughs> Czy my na siebie popatrzymy troszeczkę lepszym okiem i będziemy bardziej dumni z tego, że jesteśmy Polakami?
Ja myślę, że na pewno. Nie tylko my na siebie, ale również inne nacje, inne grupy etniczne na, na nas popatrzą innym okiem, ponieważ ta książka ma spełniać obok zadania informacyjnego również komunikacyjne. Także ja myślę, że wielu osobom pozwoli się e, nie tylko odkryć starych znajomych i znaleźć ich, ale również po prostu nawiązać jakieś kontakty, czy to biznesowe, czy kulturalne.
Dziękuję. Dziękuję bardzo serdecznie, a jeżeli państwo chcecie się skontaktować z panem Piwowarkiem, to przez gazetę, gazetę. Powrócę do państwa po chwili na reklamę.